Chanuka czy krzyż? Najnowsza książka Anny Mandreli. Zdecydowanie poleca Grzegorz Braun.
Witam wszystkich Państwa na kanale pana Grzegorza Brauna. Będziemy mieli dzisiaj, myślę, że bardzo ciekawą, co prawda też, ale krótką dyskusję dotyczącą słynnej afery billboardowej, która jest, idzie, jest za sprawą właśnie pana Grzegorza Brauna. Dzień dobry, panie Grzegorzu. I jest też pan Piotr, jest też pan Piotr Heszen, właśnie współpracownik pana Grzegorza.
Kłaniam się, szczęść Boże. Z kręgu moich najbliższych współpracowników politycznych i towarzyszy partyjnych i wprawdzie osobiście nie jest współodpowiedzialny za tę akcję, ale za to zbiera cięgi.
Żałuję, żałuję.
Zbiera cięgi razem z całym naszym środowiskiem, no bo zostaliśmy ogłoszeni bezecnymi, to znaczy ja personalnie, no ale wiadomo, że odium spada na, na całą moją partię, środowisko i, i, i moich, powiedzmy, życzliwych wyborców i, i sympatyków. No, te billboardy, Chanuka czy Boże Narodzenie, Europo, wybór należy do ciebie, ponieważ eminencja Ryś, kardynał, już raczył no, odnieść się do tej sytuacji, jak sam powiedział, na telefon rabina Schudricha. Zareagował takim, tak, no, nie wiem, czy tam padają rozkazy, czy, czy, czy są raczej może sugestie chwytane w lot.
Na rozkaz
W każdym razie zdążył ocenić mnie bardzo ujemnie i odsądzić od czci i wiary, co tu dużo mówić, odsądzić od czci i wiary. No i w ślad za tym mamy teraz taki wyrok śmierci cywilnej, który został opublikowany, rozpowszechniony, list szesnastu, jak to mówią, intelektualistów. No rzeczywiście akurat to jest grono tak zacnych i zasłużonych sygnatariuszy tego listu, że, że, że jeśli słowo intelektualista ma w ogóle jakiś realny desygnat, to na pewno w tych przypadkach, bo to jest i zacna profesura, i, i zasłużeni publicyści, redaktorzy, i, i uczeni nawet.
historycy.
No więc muszę powiedzieć, że jest to pewien punkt dojścia w moim przedłużającym się życiu, bo z niektórymi miałem w swoim czasie, nawet miałem okazję być po imieniu, innych znałem i, i, i wiele skorzystałem na tej znajomości dzieł, publikacji Powiadam, naprawdę wybitnych ludzi. A tu, a tu wyrok śmierci cywilnej, ogłoszono mnie złym Polakiem i złym katolikiem. Z tego powodu, że jako polski poseł do Parlamentu Europejskiego wykorzystałem skromne, skromne doprawdy przysługujące mi możliwości po to, żeby zadać publicznie to pytanie, rozwieszając wraz z moimi współpracownikami, czy, czy dzięki ich zaangażowaniu, billboardy i publikując ogłoszenia prasowe właśnie o tej treści. Chanuka czy Boże Narodzenie, Europo, wybór należy do ciebie. No i uderz w stół, nożyce odezwały się i okazuje się, że niektórzy traktują to hasło nie jako manifest wolnościowy, tak? Wolność wyboru, <laughs> szanowni państwo, tylko, tylko traktują to jako zamach na wszystkie świętości. No i to ja sobie cenię. To jest ciekawy moment, w którym się okazuje, co dla kogo jest świętością. O, to jest ciekawe. Natomiast oczywiście żałosne i godne ubolewania jest to, że, że w tej publikacji, w tym, w tym liście, który właściwie ma charakter takiej jakiejś no, wypowiedzi bardzo ex cathedra, jest w punktach, jakby, jakby był to dokument o charakterze doktrynalnym ze Stolicy Apostolskiej tutaj przysłany. No w tym liście są pewne bardzo prymitywne manipulacje, tak prymitywne, że, że nawet, nawet przeszło mi przez głowę, że może, może ktoś to podpisał nie czytając tego tekstu, bo jakby przeczytał, to by się może zawahał. No ja, ja nie posądzam sygnatariuszy o jakiekolwiek deficyty intelektualne czy moralne, a tu, a tu taka sprawa. Jakie manipulacje, jakie insynuacje? No, jest niewątpliwie manipulacją zacieranie różnicy między judaizmem talmudycznym i judaizmem współczesnym, judaizmem dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku, a judaizmem Najświętszej Rodziny. To są dwie różne rzeczy. Święta Rodzina nie wyznawała kultu talmudycznego. I kiedy I kiedy mały Pan Jezus tłumaczył pismo i, i wdawał się w dysputy z uczonymi, kiedy się swoim najświętszym rodzicom zawieruszył w świątyni, jak pamiętamy, no to, to, te, to pismo to nie był Talmud. To nie był Talmud. <laughs> Więc, więc powtarzam, zacieranie tej różnicy jest, jest rzeczywiście procederem, i procederem, który, który może no, po prostu przynieść szkody duchowe i intelektualne nieuprzedzonym, naiwnym odbiorcom. A druga manipulacja, tutaj kluczowa, no to jest przedstawianie czy odwoływanie się do wizji przeszłości stosunków polsko-żydowskich, czyli obecności Żydów w Polsce, w dziejach Polski, w naszej historii tysiącletniej. Odwoływanie się do tej przeszłości w, w duchu sentymentu. To jest obraz sentymentalny, to jest sentymentalizowanie tej przeszłości, w której e, tak by wynikało z rozbioru logicznego, e, no wszystko w gruncie rzeczy jak tam było, tak tam było, ale było dobrze, aż dopiero źli Niemcy, alias naziści, hitlerowcy, Niemcy Hitlera tej koegzystencji, temu współistnieniu położyli kres. I teraz konstrukcja taka logiczna, że z uwagi na przeszłość, bez względu na to, jak ją kto oceni, że mielibyśmy dzisiaj moderować nasz przekaz i właśnie na przykład nie dostrzegać fundamentalnego, przeciwstawnego, fundamentalnie niemożliwego do pogodzenia rozdźwięku między prawdą Ewangelii, prawdą o Bożym Narodzeniu, śmierci i zmartwychwstaniu, a e, ohydą i fałszem Talmudu, e, który celebrowany jest między innymi przez sekciarzy Chabad Lubawicz, ale oni przecież gromadzą ponad podziałami sekciarskimi rozmaitych Żydów, nawet i być może w sensie religijnym niewierzących, ale wierzących w samych siebie, w wybraństwo i, i wyższą elitarność swojego plemienia, prawda? Więc, więc zamazywanie tej kontradykcyjności jest Jest, jeśli idzie o fakty, jest fałszem, a jeśli idzie o y, potencjalne skutki, jest, y, jest dramatycznym fałszem, który może być przyczyną wielu groźnych zwiedzeń i wielu groźnych dewiacji, pół biedy jak tylko politycznych. No i, i to wszystko razem sprawia, że, że sytuacja jest na pewno ciekawa, bo, bo ja muszę powiedzieć, że nie przypuszczałem, nie spodziewałem się te akcje wraz z moimi współpracownikami projektując skromną, powtórzmy, akcję, no pewna ilość billboardów, ogłoszeń prasowych, telewizyjnych i to też przecież nie w głównym ścieku, tylko gdzieś tam w niezależnych mediach. I ja no, w, w najśmielszych moich marzeniach nie mogłem się spodziewać tego, że zostanę zaszczycony gromami z tak y, wysokich instancji, tak? Że zostanę zaszczycony krytyczną uwagą osób, które zdawałoby się, że, że na pewno nie brak im zajęć i, i mają swoje sprawy i generalnie nie dostrzegają mojej mizernej egzystencji. Generalnie, generalnie niejednokrotnie właśnie jeśli w ogóle zwracały na mnie uwagę publicznie, to tylko po to, żeby zaznaczyć, że po pierwsze to, co robię, nie ma żadnego znaczenia, a jeśli jakieś ma, to na pewno nie pozytywne, a generalnie w ogóle nic z tego nie będzie i nie warto temu poświęcać uwagi. No to teraz z grubej rury e, strzelili, tak, z grubej berty do, e, do cienko pobzykującej muszki, prawda? E, no bo tak mnie, tak mnie tutaj przedstawiał. Ciekawe, ciekawe.
Panie Piotrze, bo zresztą pan Piotr jest autorem książki Mały przewodnik po, po Polsce z Choromańskim i z Braunem, te książki
Książki prezydenckiej dwa tysiące
Ale
prezydenckiej.
dwadzieścia pięć Grzegorza Brauna.
napisanej zanim jeszcze wr- zanim wróble zaczęły ćwierkać o kampanii.
Napis, zanim była w ogóle ćwierkać, tak.
Tak, to mam do pana pytanie związane właśnie z tymi billboardami, no bo z całą pewnością no, rozjuszono bestię. Czy pan jako współpracownik pana Grzegorza spodziewał się, że będzie jakiś taki większy oddźwięk? Czy to było nakierowane, żeby...
Nie, z, z reguły raczej spodziewam się przemilczenia, więc ten oddźwięk bardzo mnie ucieszył i zastanawia właśnie, co z sytuacji naszej obecnej wypływa, że taki, taki głośna się stała ta sprawa. Ja tutaj myślę, że w jakimś tam cząstce zadziałała też forma, w jakiej to zostało opublikowane, taktowna, wolnościowa, zgodna ze sztuką docierania do szerokich odbiorców, czyli ten alternatywa, billboard, tak, Chanuka czy Boże Narodzenie, ale oczywiście nie tylko to.
Masz na myśli nasz billboard. Chanuka czy Boże Narodzenie?
Ja tutaj jednak mam zastrzeżenia co do sformułowania autorytety, które Grzegorz Braun tu wymienił przed chwilą, ogólnie jako te nazwiska, które tam się pojawiają w tych podpisach.
Nie wiem, czy tak ich atakować, ale, ale tak przyznam się, no, choćby Andrzej Nowak, dostałem kiedyś jego historię, historię Polski, taką tą wielotomową, grubą. I po zapoznaniu się z początkiem pierwszego tomu, jak nie, nie robię tego nigdy, wyrzuciłem tą książkę, bo tam się zaczyna od ewolucji. Jak to ewolucja nas stworzyła przez wiele milionów lat. I tutaj Polska też jakoś gdzieś w tej ewolucji. No i te, ta ciemna strona ewolucji to jest Rosja. Już tam od pradziejów gdzieś z piekła wy, wychodząca.
No tak, no to jest, no wiesz, monumentalne dzieło.
Tak mnie to zraziło, że...
No, to już jest, to już jest cała taczka książek.
No tak, no tak, no tak. Tak.
Chociaż rzeczywiście właśnie pewna skaza na, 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 na sercu i na umyśle, to znaczy to ciągłe destylowanie polskiego patriotyzmu do antyrosyjskości.
Tak, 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 tak.
Antyrosyjskość jako rzekomy wystarczający rys polskiego patriotyzmu.
Tak, tak.
Dostateczny, żeby być polskim patriotą.
Tak. I mam pewną małą anegdotkę akurat wiążącą się z tym, jeżeli chodzi o tą książkę, Historia Polski poprawnie polityczna. Ona była zamówiona w innym wydawnictwie, którego nie, nie wymienię w tej chwili. Ja napisałem próbkę taką, tam jakąś część, kilkanaście stron. No i spotkałem się z taką reakcją, to było takie wydawnictwo, no gdzieś tam na prawej stronie się sytuujące. Ty tak za dużo o tych Żydach piszesz. Za dużo o tych Żydach. No i to jak takie pytanie już zostaje zadane z taką troską, no to już byłem pewny, że tutaj nic z tego chyba z tej współpracy nie będzie.
No bo widzisz, niektórym się zdaje, że obecność Żydów w naszej historii daje się zredukować do Holokaustu, a wcześniej to jest jakiś Jankiel z pana Tadeusza czy skrzypek na dachu, prawda?
A przecież zaczynamy...
Takie swojskie klimaty, a to tymczasem niekoniecznie skrzypek na dachu, może to jest jakiś Hannibal Lecter, prawda?
Tak. No, zaczyna się nasza historia, nawet podręcznikowa, od Ibrahima ibn Jakuba, który jest handlarzem niewolników,
Który po sąsiedzku się wprowadził.
Ja, ja cały czas podkreślam, że wystawa w Muzeum Polin rozpoczyna się od właśnie Ibrahima ibn Jakuba, także oni też doceniają to, że można powiedzieć, że odkrył, odkrył Polskę dla Europy Zachodniej.
prawda? Który... Tak, tak, tak. Dla rynku, tak. No.
Właśnie, dla rynku niewolników de facto. Ale jeżeli chodzi o samych Żydów, no to mamy tutaj do czynienia z jednej strony z tym, że Żydzi są elementem polskiego krajobrazu, czy to na wsi, czy w miastach przed drugą wojną światową.
I często się podkreśla właśnie to współistnienie, to, że oni byli, wtapiali się też częściowo w społeczność polską, no bo mamy do czynienia na przykład ze Szpilmanem. Jeżeli opowiadamy w ten sposób o naszych relacjach, no to jak najbardziej. A jeżeli przechodzimy na przedstawienie tych negatywów współpracy, no to wtedy jest oskarżenie, że ciągle są Żydzi. I to myślę, że w Pana przypadku tak było.
My zapominamy chyba, myśląc o tych sprawach, o tym, że nawet przed drugą wojną światową dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludności żydowskiej na terenach Rzeczpospolitej nie znało języka polskiego. Mówiąc Żydzi, myślimy o tych postaciach asymilowanych jak, i wybitnych w, w dziedzinie literatury, na przykład jak Tuwim, jak inni, to były mikrocząstki, prawda? Więc ta nasza historia jest zupełnie...
No, Berek Joselewicz, którym też w Muzeum Polin, tym centralnym tutaj ośrodku propagandowym, jest celebrowany. Berek Joselewicz, który jak wiadomo zginął pod Kockiem, no, został bądź co bądź pochowany nie na kirkucie żydowskim, ponieważ tamtejsza gmina jako niekoszernego, takiego Żyda, co się strefił, zadając się z gojami, nie chciała go pochować.
No tak, to, to samo dotyczyło Spinozy i innych takich postaci, prawda? Więc y, mnie się wydaje, że y, y, z pierwszej Rzeczpospolitej, ja nie jestem tutaj znawcą, ale dzięki temu, że władza była suwerenna, władza była królewska, więc i skarb był suwerenny, nie żyliśmy y, z pożyczek zagranicznych, y, to przyjęcie diaspory żydowskiej było możliwe, choć zastanawiamy się chyba wszyscy, czy było słuszne, prawda? Ale wtedy można było w takim formacie ustrojowym współżyć z tymi ludźmi.
No ja, ja muszę to bardzo kategorycznie stwierdzić.
Natomiast o,
Ani wtedy, ani dzisiaj nie mieli Polacy i po prostu większość ludzi, których talmudyści uważają za podludzi, nie miała i nie ma pojęcia o tym, z kim mamy do czynienia. I w związku z tym decyzje, które zdawały się takimi no, standardowymi decyzjami o wyrażeniu zgody na osiedlenie, na, na pobudowanie jakiejś infrastruktury miejskiej, no, getta żydowskie przecież nie były dla nich budowane przez gojów, oni się w nich zamykali po to, by, by móc zachować zasady
sami, tak.
koszerności. I, i dzisiaj się to odwraca, prawda? Już od dłuższego czasu się to odwraca, przedstawia się gettoizację gmin żydowskich jako świadectwo mniemanego genetycznego chrześcijańskiego antysemityzmu. To nie chrześcijaństwo jest antysemickie, to talmudyzm jest antychrześcijański. Talmudyzm powstał w reakcji na, na prawdę chrześcijaństwa i został zbudowany na e, zafałszowaniu i zakłamaniu faktu narodzin, śmierci i zmartwychwstania Zbawiciela. No i walka na tym kluczowym froncie, ona do dzisiaj trwa. I kto sądzi, że można wyabstrahować i doprowadzić do jakiejś zoptymalizowanej, powiedzmy, takiej quasi-idylii stosunki polsko-żydowskie, stosunki Żydów z innymi nacjami, ten, powtórzę to sformułowanie, nie ma najwyraźniej pojęcia, z kim ma do czynienia. Ale to pojęcie nieco chyba rozszerzyło się dzięki, to oczywiście jest okrutny paradoks i, i, i tragiczna ironia dziejów, że, że z tego powodu, dzięki temu, że usłyszeliśmy, świat mógł usłyszeć, kto chciał, bo nie wszyscy chciał, chcą usłyszeć, ale mógł usłyszeć głosy przywódców, liderów opinii, elity żydowskiej, zwłaszcza tej, która rządzi w państwie położonym w Palestynie, głosy premierów, ministrów, generałów, rabinów, te głosy, w których ofiary ludobójstwa w Gazie przedstawia się jako istoty niższe i pozbawione praw przysługujących tylko podmiotowi wypowiadającemu, w tym przypadku Żydom, no ten, ten miał okazję, żeby się otrząsnąć ze złudzeń, ten miał okazję, żeby się otrząsnąć z, z naiwnych wyobrażeń, no bo to właśnie nie jakieś mroczne dzieje, mordy rytualne dawnych wieków, opisywane na przykład przez notabene żydowskiego badacza Ariela Toafa w książce Krwawe Paschy, to nie gdzieś tam kiedyś dwa tysiące lat temu, prawda, faryzeusze, którzy usiłują ukamienować Pana Jezusa, notabene właśnie w, w dniu obchodów święta Chanuki w świątyni jerozolimskiej. Pan Jezus przechadzał się pod portykiem.
Przechadzał się. Ten portyk to podobno nie było sama świątynia, tylko po przeciwnej stronie placu, na zewnątrz.
Tak, no, no, na zewnątrz. Na zewnątrz. No więc, prawda, tutaj piszą, że Pan Jezus świętował, nie ma takich przesłanek, ale nawet gdyby, nawet gdyby, to, szanowni państwo, ja zwracam uwagę na dzisiejszy talmudyczny przekaz, który jest w popkulturze <laughs> serwowany właśnie w uroczystościach zapalania świecznika w Sejmie i w wielu innych miejscach w przestrzeni publicznej, nie tylko w Polsce. Zwracam uwagę na to, jakie są istotne, jak to się mówi, treści programowe tej celebracji. I ta treść programowa to jest plemienny, rasistowski triumfalizm. I tu po prostu trzeba, trzeba czytać i, i trzeba, e, trzeba się odnosić do rzeczywistości, a nie do e, własnych przesądów, urojeń, nawet i najpobożniejszych życzeń.
Tak, właśnie na temat tego wydarzenia i relacji polsko-żydowskich napisała książkę pani Anna Mandrela. Zresztą spot jest, był na początku naszego nagrania, na końcu też będzie. Serdecznie zapraszam do książki pani Ani i też zapraszam, wszystkim polecam serdecznie właśnie Mały przewodnik po Polsce z Choromańskim i Braunem właśnie autorstwa pana Piotra Heszena. Panie Grzegorzu, panie Piotrze, bardzo dziękuję za spotkanie. Panie Grzegorzu, dziękuję za no, może wystarczające wyjaśnienie, takie na szybko. Serdecznie zachęcam wszystkich, żebyście się zagłębili na przykład.
Wyjaśniam, że te książki to dla mnie były książki niespodzianki, że one nie zostały napisane przez Piotra na polecenie partyjne, prezydium, nie, nic takiego się nie wydarzyło. Chwała Bogu, Piotr potrafi zachować swoją integralność i niezależność pisarza, chociaż pracujemy i jesteśmy w konszachtach politycznych. Ale to była dla mnie niespodzianka.
Jeżeli chcielibyście się zapoznać z tematem Talmudu, no to w capital book kropka p l mamy dwie doskonałe pozycje. Talmud, czego naucza, bardzo cieniutka książka z pieczątką, zdecydowanie polecam, Grzegorz Braun. No i taka większa Talmud o gojach księdza profesora Trzeciaka. Jeszcze raz dziękuję panie Grzegorzu, panie Piotrze. No i do zobaczenia w innych nagraniach u pana Grzegorza Brauna na kanale. Do widzenia.
Chanuka czy krzyż? Najnowsza książka Anny Mandreli. Zdecydowanie poleca Grzegorz Braun.